Widzimy, że zmienia się postawa samych Polaków wobec przemocy wobec dzieci. Wiemy, że coraz mniej Polaków akceptuje tak zwane kary cielesne, co bardzo cieszy, ponieważ każda przemoc wobec dzieci jest po prostu zła i każda przemoc wobec dzieci nie powinna być akceptowana. Natomiast widzimy, że cały czas mamy problem z przemocą psychiczną wobec dzieci, a pamiętajmy o tym, że słowa naprawdę potrafią ranić na całe życie, że zbyt często na dzieci krzyczymy, zbyt często poniżamy dzieci, mówiąc o tym, że są niedoskonałe. Kiedy analizujemy sprawy w Biurze Rzeczniczki Praw Dziecka, to spotykamy się z taką nieświadomością samych sprawców w zakresie tego, że tak jak się zachowywali wobec dzieci, to jest to zachowanie, które jest po prostu niedozwolone albo przez prawo, albo w ogóle przez normy społeczne. Widzimy to zbyt często, cały czas mówimy o tym, że na przykład krzyk na dzieci to jest metoda wychowawcza, że poniżanie dziecka to też jest metoda wychowawcza. I widzimy to nie tylko w samym zachowaniu Polaków, ale także kiedy możemy spojrzeć na różnego rodzaju rozstrzygnięcia sądów, które także mają taką, niestety jeszcze nadal tendencję e, usprawiedliwiania naszych zachowań, które są niewłaściwe, właśnie tym, że to są metody wychowawcze. Mamy przed sobą w przyszłym roku też dużą kampanię społeczną uświadamiającą o tym, czym jest przemoc i że przemoc wobec dzieci jest zła, więc te działania także podejmujemy, ale także współpracujemy bardzo silnie z Ministerstwem Sprawiedliwości. Między innymi takim postulatem z Biura Rzeczniczki Praw Dziecka było to, że kiedy dochodzi do śmierci dziecka w jakimś środowisku lokalnym, no to bardzo nam zależy na tym, żeby była dokonywana taka terytorialna analiza, taka lokalna analiza mówiąca nam o tym, co się wydarzyło w danym środowisku, w danym mieście, w danej miejscowości, danej wsi, że dane dziecko zginęło na skutek przemocy bądź doświadczyło bardzo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Musimy zacząć wyciągać lekcje z tych sytuacji, kiedy dzieci są krzywdzone i uczyć się my lokalnie, ale my również jako całe państwo, co jeszcze nie gra.
Przede wszystkim w zakresie przeciwdziałania przemocy domowej patrzymy oczywiście na dzieci inaczej. Dlaczego inaczej? Dlatego, że ta ustawa z dwa tysiące piątego roku była zmodyfikowana i bardzo ważna zmiana, która jest w tej ustawie i w tej zmianie zawarta, dotyczy tego, że dzieci, które są świadkami przemocy, stają się także ofiarami przemocy. Konwencja stambulska do tego nas zobowiązuje i ta zmiana się dokonała na mocy e, zmiany ustawy w tamtym roku, ale chcemy tą ustawę jeszcze uszczelnić. Z tej ustawy wynika też artykuł dwanaście a, czyli to, co jest w naszym bezpośrednim zakresie działania, kwestia odpowiedniego narzędzia dla służb, czyli kwestionariusza szacowania oceny zagrożenia dla zdrowia i życia dzieci. Nad tym pracowaliśmy wiele miesięcy. Nasze plany to między innymi praca na rzecz większego zaangażowania pracowników ochrony zdrowia w tym temacie, bo tu widzimy pewną słabość. Tylko jeden procent zgłoszeń do Niebieskiej Karty. Jeśli mamy tysiąc dwieście dyspozytorów w Polsce, a w przypadku artykułu dwanaście a mamy do czynienia z sytuacją, w której być może potrzebne jest, żeby przyjechała karetka, bo muszą być na miejscu obecne trzy służby, to chcemy doprowadzić do sytuacji, w której my pomożemy dyspozytorom i obejmiemy ich szkoleniami, ale także oni w zakresie na przykład swoich egzaminów będą mieli przypadek przemocy, przemocy domowej, przemocy z artykułu właśnie dwanaście a.